Witam Państwa. Produkcja rozsady brokuła na zbiór jesienny. Ten sam tunel co w poprzednim tygodniu. Zaraz Państwo zobaczycie, jaki jest postęp produkcji rozsady. To są rośliny, które pokazywałem jako starsze. E, mamy już praktycznie dwa liście właściwe. Drugi co prawda dopiero niedawno wypuścił, ale już jest. I tutaj jest faza rozwojowa na <clears throat> podlanie produktem Magic P Star, żeby dostarczyć fosfor roślinie, żeby w miarę, kiedy będą chłodniejsze jakieś noce, żeby ona nie cierpiała. Natomiast po drugiej stronie mamy rośliny młodsze. Tutaj mamy w pełni rozwojo-, rozwinięte liścienie i tu jest faza rozwojowa taka, żeby podlać to preparatem Previcur Energy, żeby w razie czego, kiedy będzie wysoka wilgotność w obiekcie, nie rozwinął się zgorzel siewek. Co tutaj można jeszcze zrobić, proszę Państwa? <clears throat> Myślę, że tak naprawdę w tym momencie niewiele więcej. Podlewać rozsądnie, żeby nie wypłukiwać składników pokarmowych. I to wszystko, tak? Myślę, że jeżeli będzie już pełen drugi właściwy, to można zadozo-, zadozować jakieś nawozy rozpuszczalne, które będą zawierały azot, fosfor, potas i stosunek azotu do potasu jak jeden do jeden i pół, tylko proszę Państwa w czystym składniku, nie w K dwa O, nie w P dwa O pięć, tylko w czystym N P K. Czyli jeżeli będziemy mieli azotu gdzieś w granicach dziesięć do dwunastu procent, to potasu w czystym składniku gdzieś w granicach osiemnastu, czyli ponad dwadzieścia procent, żeby było w nawozie i wtedy możemy takie rośliny podlać roztworem, który będzie zawierał kilogram na tysiąc litrów wody. I takie podlewanie na początku robimy co drugi dzień. Następnie praktycznie możemy to po takie rośliny, jak już będą troszkę większe, podlewać codziennie. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby większe rośliny troszeczkę przesuszać, żeby system korzeniowy się dos-, dość dobrze rozwijał. Oczywiście możemy wykorzystać w późniejszym okresie inne preparaty, ale o tym powiemy sobie w następnym odcinku filmu. Także zapraszam Państwa do oglądania dalszych odwiedzin w gospodarstwie rozsadowym, jak i w gospodarstwach produkujących warzywa już w gruncie.